Komuniści bardzo poważnie traktowali film, uważali to za taką najważniejszą ze, ze sztuk, a tak naprawdę za no, taką najlepszą tubę propagandową, myślę. I dlatego pierwsze, co zrobiono w Polsce po wojnie, to wybudowano wytwórnię filmów dokumentalnych na ulicy Chełmskiej w Warszawie, która do dziś jakby istnieje. I właśnie w tym roku jest sześćdziesięciolecie tej wytwórni. Naprawdę, te, ja sobie długo nie zdawałem z tego sprawy, jak to było, jak to było ważne, że to była jedna z pierwszych budowli P R L u. Jedna, że to było tak istotne. I właściwie ona powstała gdzieś na zgruzach, na gruzach, zgliszczach Warszawy, na ulicy Chełmskiej, która właściwie nie istniała, to która była peryferią, peryferiami tego miasta wtedy. No oczywiście zabrakło wyobraźni, ona była, ona była źle wymyślona, źle zaprojektowana, ale jakby tą funkcję, którą miała pełnić, pełniła. I film dokumentalny w związku z tym po wojnie w latach czterdziestych i na początku lat pięćdziesiątych nie warto się jakby naprawdę nad tym głęboko zastanawiać, chociaż warto te filmy oglądać, wydaje mi się. No to jest w gruncie rzeczy po prostu film propagandowy. W tym sensie on jest nie, nie, nie wart mówienia, dlatego że tu nie mamy do, do czynienia jakby ze sztuką filmową, prawda? Jakkolwiek te filmy y, oczywiście były robione według pewnych zasad rzemiosła, bardzo dobrych.